Siemanko widzowie, dzisiaj zagramy sobie w Doorsy. Ym, lub inaczej mówiąc po polsku, bo to było po angielsku, drzwi. Wiem, po polsku to brzmi bardzo beznadziejnie, lecz pokażę wam na starcie dwa takie fajne rzeczy, których może nie wiedzieliście, choć większość rzeczy wie. Tutaj są oczy Seeka. Na pewno wiecie, kto jest Seek, jeżeli nie wiecie, no. Na pewno też każdy zna Windowa. Tam siedzi Window. Widzicie go? Tego umie, uśmieszek, on się nazywa Window, jakby co, nie? Innej trzecia rzecz to jest most. Patrzcie, widzicie? Tam jest tak jakby taki most. Więc ja go nie zauważyłem, tylko skądś tam go już nie pamiętam, ale coś tam oglądałem. Dobra, zagrajmy sobie. Chyba sobie zagramy w jedną osobówkę. Co się stało? Widzieliście to, że mnie wywaliło po prostu tak dziwnie za mapę? Dobra, to się. Spróbujemy przejść figurę. Figura to wiecie, kto to jest, nie? W sumie pewnie wiecie, ale no, kto nie wie, to figura to jest tak jakby Demogorgon. Coś podobnego do Greena z Rainbow Friendsów, ale jest taki brązowy i zamiast ma jest Demogorgonem. Zresztą zobaczycie, na stówę przetrwam. Zobaczycie. Wleci też mm, odcinek, w którym pokażę wam, yy, nie wiem kiedy wleci, bo jeszcze nie nagrałem, ale wleci na pewno odcinek, pokażę wam ukrytego potwora w Doorsach. No więc możecie wyczekać. Ja go, jak pierwszy raz poznałem, to dosłownie wygląda on, to nie wygląda on strasznie, lecz nie ma, nie da się go nigdzie indziej spotkać. Ale dzisiaj go niestety wam nie pokażę. Pokażę wam go na jakimś shorcie. Już niedługo. Dobra, grajmy tak czy siak. Dobra, na razie nic się nie dzieje. Na razie się nic nie dzieje. Szóste drzwiczki. O Jezu. Myślałem, że to jest po prostu jest ciemny pokój. To, to jest taki... Dobra, tam jest. Dobra. Dobra, idziemy dalej. Jak na razie jest łatwo. Gorzej będzie, jak będzie trudniej, bo teraz to jest łatwiutko. Ale później będzie bardzo potężnie. Będzie bardzo trudno przetrwać, bo ja... No słyszeliście ten... To... O kurde.
Raz. Raz przebieg. Co on dwa razy przebiegł stamtąd? No, dobra, nie wiem. Ale czy widzieliście, że jeżeli raz biegnie lub ambush, to jeżeli się schowacie do wędów, to nie dostanie się jumpscare'a. To wtedy już myślałem, że jest bardzo blisko. No tylko się nie schowałem. Mógł, mógłbym w sumie wam pokazać, jak będzie następny raz będą wenty. To to jest bardzo rzadkie. Zobaczmy, co tutaj jest. Nie, to w sumie prawie w każdej szafce tak jest. Są albo pieniążki, albo nic. Dobra. Ciekawe, czy się uda przejść doorsy. Znaczy doorsów, czy się uda przejść? Może się uda w sumie. Choć ja jeszcze ani razu nie przeszedłem. Tylko się przestraszyłem, że to Rush leci od tych takiej mnie. Tak nawet to dźwięk trochę jak Rush. Wiecie, to wydaje się... Bo widzieliście? Scratcha. Nie wiem, czy słyszeliście Scratcha, bo w takim momencie nagle ja gadałem i ja już myślałem, że zostawię w sensie do jumpscare'a. To nie jest w sumie jumpscare, to bardziej... No w sumie to chyba co to, bo co to jest? To się nazywa... Tak, to jest jumpscare. Myślałem, że dostanę jumpscare'a. Rush. To chyba nie ambush. Nie, to był Rush. Dobra, poleciał już sobie. Po prostu Rush to jest taka... On musi po prostu. Ra, Rush. Ja zawsze go nienawidzę na drzwiach dziewięćdziesiątych. On po drzwiach dziewięćdziesiątych cały czas ja go mam. Nie wiem dlaczego. Dobra, idziemy dalej. Naj, chyba najdłuższy moment będzie w pokoju pięćdziesiątym. To jest bardzo trudne. Każdy chyba wie. Ten, kto, przy, przy, ten, kto grał już na drzwiach pięćdziesiątych, w sensie przeszedł i przeszedł drzwi pięćdziesiąte, to może powiedzieć, że te drzwi są bardzo trudne. No ja go przeszedłem dokładnie cztery razy tylko, a grałem w Doorsy bardzo wiele razy. No zobaczymy. Tu jest coś przejść. Jak na razie mignęło światełko. Dobra, poleciał Rush. Idziemy dalej. Wydawało mi się już, że tutaj jest oko Seeka. To to jest możliwe? Co? Już jest tyle oku... <laughs> Co jest? Dlaczego już jest tyle oczu Seeka? Nie chcę wchodzić do szafy. Ale dlaczego tak już dużo jest oczu Seeka? No w sumie nic dziwnego. Bo czasami dobra. I mamy zapalniczkę, ale sprawdźmy u dołu, zazwyczaj czasami jest coś. Ale bardzo rzadko.
Dobra. Nic nie schowajemy zapomnieć. Oczka, siema oko. Najgorsze by było, jakby tutaj był rush. Nie, nie wiem, czy to jest możliwe. Lecz chyba jest możliwe. No nie, no pewnie nie jest możliwe. Dobra, mamy ucieczkę Seeka. Dosyć szybko tu mnie wiecie, jak... Jak ono jest, nie? Mega szybka, mija dosłownie w sekundę. Dobra, Seek. Jak umrę na nim, to najgorzej. Seek. Otwórzcie się. Nie. No, o, przetrwam. Tylko dziwak by na nim umarł. Czyli w sumie ja. Wiecie, ja w ogóle nie miałem przejść yy, Seeka, nie? Wiecie, jaki to głupek. Serio.